Hej, hej, hej sokoły, pomijajcie góry, lasy, doły. Hello everybody, welcome back to my channel w kolejnym odcinku Kawusi z Kacprusiem. Kochani, dzisiaj po raz kolejny będziemy czytać wasze komentarze. Pamiętajcie, że ta seria polega na tym, że czytam wasze opowieści różne, przykre, śmieszne, zabawne, także musicie koniecznie zostawić pod tym filmem komentarz, łapkę w górę i subskrypcję. Subskrybujcie mnie, ponieważ yy, oglądacie filmy, a nie subskrybujecie, bo dobrze o tym wiem. I, I, bitch, I see you. Jeśli teraz to oglądasz i nie subskrybujesz, how fucking dare you? Oraz oczywiście zapraszam was serdecznie na mojego Instagrama, a tutaj macie e, ostatnie trzy profile, które mnie zaobserwowały. Bardzo dziękuję. No i co? Przechodzimy do odcinka. Ewelina pisze: wypowiesz się na temat toksycznej plotkarskiej rodziny, gdzie w moim przypadku rodzina, nie rodzice, wysłali mnie do ośrodka wychowawczo-opiekuńczego w wieku dziewięciu lat. Girl, jeśli chodzi o samą rodzinę, wiecie, wiecie jak to jest na rodzinie? Najlepiej się z nią wygląda na obrazku. Ja swoją rodzinę bardzo kocham, cieszę się taką, jaką mam. Rodzinie się, pamiętajcie, nigdy nie wybiera. Ale oczywiście zawsze się znajdą takie e, przypadki, w których ktoś kogoś nie lubi. Może nawet nie, że nie lubi, ale wiecie, jest ktoś, kto obgaduje, ktoś, kto, kto jest zazdrosny, nie życzy za dobrze. Wiecie, o co chodzi, wiecie, o czym mówię, co nie? Po prostu trzeba zagryźć zęby i być fabulous, takim jak was uczyłem. Pamiętajcie o tym, że jeśli coś jest nie tak, jesteśmy po prostu fabulous, okej? What the fuck? Dlaczego to jest jakaś trzy y, ramienna gwiazda? O co chodzi? Mister, Mister pan, pan, pan z produkcji. Detale, szczegóły. No my słuchajcie, mamy ludzi od rekwizytów. To jest pan Sebastian od rekwizytów. Pełen profa- profesjonalizm w moim programie. Yes, of course, girl. Nie ma, że boli, nie ma, że boli, nie ma, że kuje. Tak, tak. Ostatnio pracuję nad sobą. Chwilę, komentarz się zaczął od emotki ananasa, zapomniałem o tym wspomnieć. Nie ukrywam, że jesteś moją inspiracją. Bardzo dziękuję. Brakuje mi odwagi, charyzmy, takiego luzu, który posiadasz. Ogólnie jestem bardzo nerwowa, nadwrażliwa, wszystkiego się boję. Mam ogromne szczęście, że rodzina mnie wspiera, ale gdy ktoś chce mi pomóc, wtedy mam poczucie, że nie dałam rady. Masz może jakieś rady, jak wzmocnić swój charakter? Mimi, co mogę ci powiedzieć? Mój charakter zbudował się na sytuacjach, które wydarzyły się w przeszłości. Różne przykre sytuacje, czy w szkole, czy poza nią, czy w takich bardziej, bardziej prywatnych sytuacjach. One budują zazwyczaj nasz charakter. Domyślam się, że jesteś młodą osobą, która jakby zaczyna dopiero to swoje życie takie, wiesz, bardziej dojrzałe. Nadal masz takie poczucie takie... Wie, wiecie, o co mi chodzi, wiecie, co mam na myśli. Nie, nie martw się tym, że ktoś ci pomaga. To nie jest od razu twoja przegrana, twoja klęska. Też miałem kiedyś takie podejście. Teraz wiem, że sam sobie w niektórych sytuacjach nie radzę i potrzebuję tej pomocy i to nie jest nic złego. Wierzę w to, że na pewno zbudujesz swój charakter i wierzę w to, że będziesz fenomenalną osobą, dobrą osobą, ponieważ jesteś moją widzką, więc na pewno jesteś super. <laughs> Widzką, giką, szybką, jestem insta you. Boże, Ile temu ta piosenka wyszła? Miesiąc temu, a ja nadal ją śpiewam, nie? But you gorgeous, we know this. Thank you so much. Myślę, że nieśmiałe osoby mają trudno. Często im dopinane łatki tego, kto siedzi w kącie, lub przypisywane są takim osobom cechy mruka albo kogoś, kto nie ma własnego zdania. Jak radzić sobie z nieśmiałością? Czy twoim zdaniem można jakoś stać się odważnym? Jak sobie poradzić z nieśmiałością? A, to już było. Jak sobie poradzić z nieśmiałością? Ja nadal mam w niektórych sytuacjach takie problemy, wiecie, na przykład taki totalnie głupi przykład. My na przykład jak z Szymonem gdzieś sobie spacerujemy i chcemy iść do jakiejś restauracji i na przykład chcemy sobie już gdzieś siąść, to ja mam na przykład taki trochę wstyd, żeby wejść się zapytać, czy jest wolne miejsce, czy można usiąść, albo co gorsza, jak jest dużo osób i w ogóle, to już w ogóle mam, po prostu mnie odrzuca takie rzecz. Ale jak walczyć z tą nieśmiałością? Mm, sam nie wiem, jak ją zwalczyć, bo mi ona po prostu w pewnym momencie mojego życia miałem coraz mniej tej nieśmiałości. Uwierzcie mi, że ja kiedyś miałem problem z tym, żeby wejść do sklepu i kupić coś samemu. Musia, musiał ktoś ze mną wejść do sklepu, bo ja sam nie dawałem rady. Ale wiecie, nadal mam na przykład problem z tym, żeby zamówić jedzenie przez telefon. Po o Jezu, to jest temat, który ja chcę sam poruszyć, słuchajcie. Wielkimi literami musi być napisane: dzwonienie przez telefon zamawiając jedzenie. Uważam, że to jest po prostu tak stresujący moment w życiu, że to jest po prostu hit. I sama taka, to, to jest właśnie kwestia takiej wewnętrznej nadal nieśmiałości. Albo na przykład ostatnio jednym z najbardziej stresujących momentów w moim życiu to było pójście do księgowej. Wy nawet nie, wiecie, nie wiecie, jak ja byłem obsikany w portki, żeby wejść do księgowej, która była przemiłą osobą i która mi bardzo pomogła, wejść i po prostu, po prostu powiedzieć, jakie mam sprawy do załatwienia. Wiecie, takie dorosławe rzeczy. No, uwierzcie mi, że ja jeszcze przed wyprowadzką do lekarza chodziłem z mamą. Yes. Powiedziałem to na głos, kochani. Zaraz wpadnie na mnie deszcz shade'u, ale tak, tak było. Boże, nie ja chyba jeszcze nigdy w życiu nie byłem sam u lekarza. Simon, byłeś kiedyś sam u lekarza?
Nie chyba.
Jezu. Nawet na szczepienie poszliśmy razem.
No.
Boż. A teraz jak pójdziemy razem?
Rozdzielili nas.
Rozdzie- rozdzielili nas, rozumiecie to? Ja pójdę z tym do ten, do Jarosława. Just kidding, just kidding, yeah.
Jarosława?
Do ja... No nie wiem, tak mi się powiedziało. Wiesz, kwa, kwa. Kacpi, ja nie wiem, co zrobić, bo moja była koleżanka, która była strasznie toxic, chyba nie rozumie, że ja nie, że ja jakby nie chcę z nią trzymać kontaktu i ciągle za mną chodzi, znaczy nie mam z tym takie, jakiegoś dużego problemu, gdyby nie to, że ona dosłownie za moimi plecami obgaduje mnie i wyzywa. Bardzo proszę cię o jakąś poradę. Nikola, hmm, co zrobić właśnie z takimi osobami, słuchajcie? Oczywiście moglibyście postawić na swoim, powiedzieć, weź dziewczyno, odwal się ode mnie, mam cię dość, czuję twoją złą, negatywną aurę. Słuchajcie, ja na przykład miałem taką sytuację z, e, może nie dokładnie taką, w sensie chcę powiedzieć o aurach ludzi.
Ja wyczuwam aurę ludzi, nie powiem wam, jaki macie kolor aury, ale no Szymon ma na przykład dla mnie aurę żółtą. Ja na przykład jestem totalnie aurą czerwoną, ale nie wytłumaczę wam, co one znaczą. Po prostu jest tylko, ale na przykład pamiętam z moją przyjaciółką Kają, Kaję pozdrawiam cię, nie wiem, czy to oglądasz. Mieliśmy taką dziewczynę w gimnazjum, jak ona przychodziła obok nas, to my wyczuwaliśmy śmierć. Nie wiem, nie umiem wam tego wytłumaczyć. Wyczuwaliśmy zło ostatecznie, wiecie, o co chodzi? Jakby nad nią po prostu był e, e, mojo jojo z atomówek. Nie wiem, w ogóle nie wiem, jak to wytłumaczyć. Jeśli ona naprawdę cię mega, wiesz, męczy cię, girl, powiedz what's the tea, all tea, all shade i wyznaj. Gdybym ja bym obok, pewnie bym ją odczytał z góry na dół, you know what I mean. Nie zaczyna się z moimi headers. Ale co mogłabyś tak najlepszego zrobić? Wiesz, tak naprawdę obgadywanie możesz to zlać. To jest naj... Boże, to jest taki banał. To jest, to jest takie proste powiedzenie zlać. Wiem, że to jest trudne, bo dla mnie, na przykład to też jest trudne, żeby kogoś zlać i powiedzieć mu, hm, nie obchodzi mnie to, a tak naprawdę mam Girl, how fucking dare you? Ale pamiętaj, karma is a bitch. I ona wróci, zobaczysz. Będzie, będzie jeszcze za tą tęskniła. Mhm. Nienawidzę takich osób. Powiesz jakieś słowo i mi się nie spodoba, to od razu foch. Masz jakichś przyjaciół, którzy tak, tak robią, bo ja mam tak, taką jedną i mi jedna starczy, cały czas się o coś obraża i się przechwala, a wspomniałem o tym, że się obrażają na cały miesiąc, jak nie rok. To jest właśnie główny powód urywania przeze mnie przyjaźni z niektórymi ludźmi. Ja jestem dla niek- jeśli kogoś traktuję naprawdę jak dobrego przyjaciela, to ja zawsze mu powiem prawdę. Choćby taką najgorszą. Ja, ja jestem, ja jestem zbyt dosadny, zbyt szczery. To jest i plus, ale to jest też wielki minus, bo potem ma się wielkie pretensje i mówi się, że takie osoby są toxic. Ja usłyszałem, że przez to, że jestem szczery, jestem po prostu toxic. Well, um, ała, noga mi ścierpła. Uważam, że jeśli osoby obrażają się o jakieś naprawdę głupoty, potem robią za plecami wielkie dymy, to nie warto mieć kogoś takiego koło siebie. Uwierz mi, że przeżyłem to ostatnio i to bardzo. Takie niemiłe zaczepki, ale ja się nie dam, bo wiem, że jestem silniejszy od takich osób. Ja wiem, że to ja potem w przyszłości będę szczytował, a nie oni. Ja sobie piszę ogromną przyszłość. Ostatnio miałem takie właśnie, po tym jak właśnie były te takie manifestacje i w ogóle swoich karier, swoich przyszłości, wiecie, o co chodzi, taki trend był na TikToku. Ja uwierzyłem w to. Ja, ja słuchajcie, ja za rok, ja za rok będę mieć swój własny biznes i będę się spełniał w tym, co kocham, czyli w modzie, w internecie, a ciul, może w telewizji też, kto wie. <laughs> Zobaczymy. Girl, olej takich ludzi. Weź jak, jak śmieci. Weź za worek i do kubła. Puh. O Jezu, jak mi ścierpły nogi, nie wytrzymam zaraz. Alleluja. Tutaj jest bardzo długi komentarz od Patrycji. Ja wam go tutaj wstawię na chwilę, nie będę go czytał całego, E, Zatrzymajcie sobie po prostu film i go przeczytajcie. Bodypostive, który wydaje mi się, że reprezentuje godnie i nieskromnie powiem, uważam, że jestem głównym reprezentantem tego nurtu w Polsce. <laughs> I'm sorry. To jest moje skromne zdanie. I'm the biggest influencer, you know what I mean, w Polsce. Z drugiej strony Bodypostive nie nawiązuje tylko i wyłącznie do osób plus size. Bodypostive też nawiązuje do osób szczuplejszych. Osoby, które się nie akceptują, ponieważ są za chude. Osoby, które się nie akceptują, ponieważ, nie wiem, mają za szerokie biodra, za szerokie ramiona, za szerokie uda. Girl, to jest nadal ten sam problem i mnie to bardzo denerwuje, jak ktoś mówi, o, Bodypostive to jest przecież tylko promuje otyłość. Ostatnio przeczytałem pewien post pewnego słynnego producenta muzycznego, e, nazwijmy go Eklerka, który bezczel- w bezczelny sposób powiedział, że takich osób jak ja się nie powinno w ogóle promować, pokazywać. Well, możesz mnie teraz zobaczyć najprawdopodobniej w każdym większym mieście w Polsce, so <laughs> you welcome. Nie ukrywam, że ten post mnie tak zirytował, tak mnie zdenerwował, że po prostu nie wybuchłem. Zazwyczaj wybucham i od razu, wiecie, jest hejka kochani, robimy właśnie expose, ale tego nie zrobiłem. Głąby nadają się tylko i wyłącznie do edukacji w przedszkolu. A i tak wydaje mi się, że i tam, tam leciałyby na dwójkach, jedynkach. You know what I mean? <laughs> Girl, już kończymy kawkę, słuchajcie, także Widzicie, widzicie, jaki ja czasami jestem nerwowy? Ja, ja, ja się cieszę, że jest ta seria, ponieważ ja się mogę tutaj uruchomić, wyżyć, wypowiedzieć na każdy temat. Cieszę się, że opowiadacie mi swoje historie. Piszcie mi i, i z czym się borykacie, z jakimś problemem i z jakimiś śmiesznymi sytuacjami, jakie macie w życiu, jakieś historyjki przypałowe. Chętnie takie też poczytam na odcinku, jeśli się nie wstydzicie. Ładny mam make-up dzisiaj, prawda? E, produkcja...
Masz makijaż?
Ja nie mam makijażu! To po prostu ktoś mi psiknął gazem pieprzowym. Okej, kochani, to by było na tyle. Jeszcze raz bardzo serdecznie was zapraszam na mojego Instagrama, którego macie tutaj. Koniecznie zostawcie subskrypcję. Słuchajcie, bardzo mało osób, które ogląda mnie, subskrybuje mnie, także zostawcie suba, łapkę w górę, komentarz. W sumie to um, już bym skończył. Przesyłam wam multum buziaków, trzymajcie się, pamiętajcie, że jesteście Heathers. Link do grupy na Facebooku na dole, nie wszystkich przejmujemy, no, no, no. Także do zobaczenia, trzymajcie się i buziaki.